Mówią, że za każdym sukcesem mężczyzny stoi kobieta.
W życiu mężczyzny przychodzi taka pora, kiedy los wystawia cię na próbę. Dzień jak nie co dzień. Mężczyzna musi wtedy zrzucić okowy dobrych manier, pobudzić swoje pierwotne ja i sięgnąć po to, co mu się należy. Zepchnij kompas moralny i powiedz głośno:
Co do chuja! Byłaś mi kiedyś bliska, teraz nie chcę widzieć twego pyska. Łżesz mi w oczy, choć cię przyłapałem. Powoli zaczynam rozumieć, ten cały czas chyba spałem. Odpowiedzialność za działania, dla ciebie to kryptonit. Mam dla ciebie ksywę on point.
Szonie, gdzie mój hajs? Szonie, gdzie mój hajs? Gdzie mój hajs? Szonie, gdzie mój hajs? Gdzie mój hajs? Szonie.
Faktury, dywersyfikacja, waluta i dobra posada. Gromadzić kasę, moje hobby to majątku kasacja. Spijam śmietankę sukcesu, a robota wasza. Myk, pyk i kamperem przez prerię za firmowe. Plan idealny, chyba nikt się nie dowie.
Tu ci macham ręką, a drugą sięgam już po pieniądz. Zakradam się ukradkiem, nie ostrzegam, tylko przypadkiem. Gdy to zboże już dojrzeje do rżnięcia, skutki będą nie do ogarnięcia. To taktyka spalonej ziemi, lepiej by ludzie się nie dowiedzieli. Własność intelektualna i sprzęt cały, za jednie dwa dolary. Już faktury podpisane, ryby dziś mają branie. Tylko nie mówcie nikomu. Mój safe space to ogród działki, tam gdzie narobiłam do kobiałki. Szonie, gdzie mój hajs? Gdzie mój hajs? Gdzie mój? Wskaż mi, gdzie ci ukradłam. Szonie, gdzie mój? Wskaż mi, gdzie ci ukradłam. Szonie, gdzie mój hajs? Szonie, gdzie mój hajs? Gdzie mój hajs, Szonie?